Okej. Okej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie czas leci, tysiąc dziewięćset czterdziesty rok jest. Poszliśmy na ustępstwo, ale nie wiem, ile nam to da czasu. Luksemburg kapituluje. Co, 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 co? Holandia dołącza do... Rzesza wypowiada wojnę Holandii, okej. Republika Chińska kapituluje. Na czyją rzecz? Japonii. E, okej. Zjednoczone Królestwo ogłasza bałkańską inicjatywę dyplomatyczną. Okej. Chin dołączyło do nas. Do naszej frakcji. Belgia dołącza do aliantów. Matko Boska.
Ile się dzieje, co?
Członkowie frakcji przygotują cele wojenne. Z S R R spiskuje. Cel Finlandia. Ruskie na, Finland- na Finów się przygotowują. To będzie coś ciekawie.
Ups. Patrz, jaki tam ruch się zrobił nagle u ruskich.
No, upadek Rzymu. Siły aliantów zajęły Rzym. Alianci wylądowali w Rzymie. Lol. Niestety będziemy musieli armię mieć na Węgry. Jeszcze jedną. To jest najgorsze. Jesteśmy strasznie rozciągnięci. To jest, to jest niedobre. Fajnie by było zrobić tak, żeby, żeby te wojska tutaj, ten cały królewiec zdobyć szybko, ale to nie pójdzie tak szybko i tutaj się zacząć bronić. Bo najgorsze jest to, że Węgry są po stronie Szwabów.
Cholera jasna. Jeszcze, jeszcze. O, te fabryki. Wsparcie. E, artyleria. Pojazdy. Okej. Uuu. Chińskie władze przyjęły żądania Rusków. Chociaż nie przeczytałem jakie. Jakich żądań. To jest najgorsze. Ruskie gdzieś się przerzucają. O matko, ruskie na Rumunię się przerzucają. Nie, Rench, nie grałem jeszcze, wiesz? Cześć, Hanysek. Lisek, lisek. Dobra, chyba czas zacząć koń kończyć tą. Kończyć szkolenie ich. Żeby się mogli od, od tego zorganizować i odpocząć. I zaopatrzenie małe jest, więc trzeba ich... Muszą odsapnąć niestety. E, brakuje ropy. Czekajcie, ropa, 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 ropa. Rusek, masz ropę? Rusek ma ropę. Dawaj ropę. Zrobimy tak. Sekunda. Gdzie to jest? Hej, kulka. Co by tu zrobić dalej? Ogólnie, o, proszę, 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 proszę.
Rusek się tu ładnie ustawił. Tu jeszcze jedną armię by trzeba ustawić, wiecie? Tutaj. Dobra, trzeba zacząć robić inne plany, chociaż tutaj on ma bardzo mało... Sikorski ma bardzo mało armii, jeżeli o to chodzi, więc tutaj troszkę atak tą stroną może nie wypalić. Hmm. Żebyśmy tędy się wdarli. Za mało informacji. Co to jest? Projekt zmiany w rządzie. Polska Partia Socjalistyczna. Pełny pobór, tak. Samoloty. Stocznia okrętów nie. Manewry. Reformator lotnictwa. Potrzebujemy tak. Broń pancerna. Ok. <laughs> Nie, jeszcze nie miała, madam. Ok, następne uzupełnienie. I teraz tak. Dla baz lotniczych. E, okręty nie. Hmm. Ujednolicenie wyposażenia. Zróbmy. czterysta osiemnaście, matko, tyle czasu. Piechotę morską zrobimy na wszelki wypadek. Niech ciężkie czołgi. Stal, znowu stal. Ja muszę coś zdobyć, gdzie jest stal. Wiecie co? To jest mus. To będzie mus. Brak szablonu, bo wiem. Wolne fabryki cywilne. Teraz tak. Ee... Bazę lotniczą wybuduj mi w Poznaniu, w Krakowie, w Warszawie i tyle, bo na, na wschód na razie nie potrzebujemy. Eee, Poznań, Warszawa, Kraków, przeciwlotnicze. I fabrykę cywilną bym potrzebował. Fabryk cywilnych jeszcze troszkę bym wybudował, szczerze powiedziawszy. Na wschodzie.
O, Besarbię. Z S R R przejmuje Besarbię. Okej, czyli to jest Besarbia, tak? Tak. Następna fabryka. O... Brak szablonu, wiem. Na czołgi ciężkie nie mamy szablonu ogólnie. Chociaż szczerze powiedziawszy, można by zmienić troszeczkę ten szablon e, czołgów. E, można by zmienić i dodać czołgi ciężkie. I tutaj byśmy dodali e, saperów. O. I do, do piechoty byśmy mogli zmienić coś tu jeszcze. E, wsparcie przeciwlotnicze byśmy dali im. Okej. Okay. <laughs> Boże jedyny, co wy dziobągi tam odstawiacie na tym czacie? E, Murzyn, coś cię ominęło? No, oddałem Gdańsk. Rumunia dołączyła, serio? Gwardyjska Rumunia, o ja pierdzielę. Czemu Rusek stąd poszedł sobie? Co ten Rusek robi? Ło matko. Co tu się dzieje? Ale Japonia pokosiła Chińczyków.
Ooo.
Czy my możemy przechodzić przez wojsk? Możemy przechodzić chyba. Jak tu wygląda Szwecja? Szwecja nie ma nic na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o... E... Hmm. Zdobycie Finlandii by było dobrym kąskiem dla nas, szczerze powiedziawszy. Uzasadnij cel wojenny. E, dziewięćdziesiąt dni. E, niech będzie. Jak tu wygląda? dwieście dwadzieścia jeden na pięćset pięćdziesiąt sześć.
Właściwie... Hmm. Zastanawiam się, czy Niemców nie pobić. Ale to jest zbyt dobry kąsek. Stal, chrom, aluminium i troszkę ropy mają. I przede wszystkim fabryki. Właśnie myślę cały czas o tym, że oni się biją i nie wykorzystać tego cały czas. Myślę o tym. Przerwy i uzasadnianie, tak. Więc ja sobie zapiszę to. Eee, odbijamy Gdańsk. Teraz tak, teraz trzeba zrobić front jakiś zacny.
Tylko ta cholerna Rumunia.
O, siła ofensywna. Tu. Potem tu. I potem linia ofensywna tu. Linia ofensywna. Byśmy poszli tu i tu. Ok. Myślę, że damy radę. Tylko tu mnie Węgry i tutaj na tej, na, na tej stronie nic nie mamy, szczerze powiedziawszy. To mi się nie podoba tutaj, co się dzieje. Zróbmy tak. Eee, na razie to skasujmy. Zobaczmy, czy możemy coś zrekrutować na szybkości. Możemy. Eee, I dodamy temu do wojska. I front zrobimy sobie tutaj. Taki froncik. A teraz temu troszeczkę tu przerobimy front. O. I temu przerobimy front, żeby to lepiej pasowało. Ok. Troszeczkę przerobimy to. Może nie jest to najoptymalniejsze, zwłaszcza dla niego, dla trzeciej armii naszej. To nie jest najbardziej optymalne. Ale myślę, że Że aż tak źle nie będzie. Uzupełnienia na wyższy poziom. Przynajmniej dzięki temu zdołam zakończyć. Okej. Podbój Gdańska dla Polska Rzeczpospolita Ludowa e, stał się uzasadniony. I teraz, e, szczerze powiedziawszy, moglibyśmy zaatakować go. I to by nie był zły pomysł. Dobra, ja sobie jeszcze raz zapiszę. E, wypowiedzenie wojny. Niemcy. Ale co, Szunex? E, zaproś do grupy automatycznie. Musisz tylko tutaj. Pyk. Dołącz po tym linku i gotowe. Zapisz. Dobra, e, jedziemy. Czyli to jest różowa. A, czekajcie. E, to jest ta, jak kolor im chcę zmienić, bo mi się nie podoba, na czerwoną. Ok. I wy będziecie atakować i ty będziesz atakował. Ok. Wy tutaj macie bronić tego przesmyku. Dobra, jedziemy. Ryzyk fizyk, wypowiedz wojnę. Wezwij sojuszników. Odbierz region. Polska powiedziała wojnę, od razu Słowacja się przyłączyła do tego. O matko boska. Z S R R łamie pakt, co? Matko boska, co tu się dzieje? Co tu tyle? Eee, Okej, ci się przyłączają, wzywa inny kraj.
Cholera. Rusek wszystko na Finlandię przeniósł, a ja tutaj biedny będę teraz się tu tłukł z nimi. Japonia dołączyła do frakcji Oś. O ja pitole. To teraz Rusek będzie miał tam i tam rzeźnię jeszcze na dokładkę. E, co my potrzebujemy? E, aluminium nie mamy. E, kto ma aluminium? Aluminium. Rusek ma aluminium. Chcemy aluminium od ciebie. E, tutaj.
Ale Yuuhi, zobacz, ile Rusek ma tych, ma dywizji w tym momencie.
Co z tego? Co z tego? Nadal to mało. Okej, tam toczymy wojnę. Fioletowy czuje się bardzo niepewnie. Armia nasza fioletowa, armia trzepiąta jest w bardzo niepewnym. Co to jest? Cesarstwo Indyjskie chce z nami pod... o nieagresji. Okej, podoba mi się to. Musimy się tu wbić. Dosłownie musimy się tu wbić i dobrze wbić się. Eee, tak, e, chroń konwoje nasze. Tutaj ja na razie nie chciałbym wojny, szczerze powiedziawszy, bitwy. Boże. Aktualnie wygląda to ok, szczerze powiedziawszy. Całkiem dobrze to wygląda. Rusek tutaj przyszedł. Wow, ale Rusek przyszedł tutaj nas pomóc.
Z Finlandii wszystko ściągnął.
Nie, nie wszystko. Dużo ściągnął z Finlandii, ale jest ok. Ładnie, ładnie. Ładnie, Rusek.
Bo mu Rumunia wlazła na dół na ten, na piksel, który oddzielał ciebie od Rumunii.
Nie. Tam jeszcze nie.
Na, na wschodnią Polskę, tak. Obrona i atak, dobra. Teraz tak, e, wszystko tutaj. Eee, zwiększ wartość, to jest maksimum. A nie. Ujednolicenie wyposażenia, dobra. E, dodaję, dodaj miejsca budowlane. Wyposażenie trzeba ujednolicić wszędzie niestety. Tam to bardzo powoli idzie. Modernizacja, dobra. Jugosławia dołącza się do frakcji Alianci. Jugosławia wypowiada wojnę. Uuu.
Masz tam jeszcze jeden piksel z stołu.
Eee, co, co, co? Lew Trocki zabity. Niegdyś prawa ręka, potencjalny następca Wład Włodzimierza Lenina zmarł dziś w meksykańskim szpitalu. Eee, po walce z Jugosławią. Eee. Tak końcą wichrzyciele i tyle. Dobra, szczerze powiedziawszy, to możemy e, tą armię troszeczkę e, nie, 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 nie. E, linię ofensywną możemy przesunąć troszkę tutaj. Aha. I będziemy powolutku się posuwali do przodu ogólnie. Tak, taki, tak myślę, że to by było dobre. Powolutku do przodu. Linia ofensywna. I linia ofensywna. Opala. Dobra. I do dzieła. E, pomarańczowy, gdzie jest pomarańczowy? Aha, ci tutaj. Tu są góry, to tutaj troszkę to może nie wypalić. Na razie zmieniamy plan. Wycofujemy się z tego planu. Co to za gra? Hearts of Iron, czwóreczka.
No ale, moi drodzy, patrzcie tutaj. Już królewiec mamy właściwie zdobyty.